No więc siemaneczko, z tej strony pan tutaj, no i witam w kolejnym luźnym tuningu. Wiem, że miał być to tuning akurat J D M-a. Obiecuję, że następny będzie Nissan trzysta siedemdziesiąt Z, a teraz właśnie strasznie mi się spodobał ten Chrysler trzysta. Chrysler trzysta S R T osiem jest bardzo ładnym samochodem. Właśnie przed chwilą go kupiłem, tak po prostu mówię, a mam sporo pieniążków, no to sobie na coś wydam. I jest tak piękny, że naprawdę po prostu aż czułem potrzebę, żeby to dla was nagrać. Mam też dla was jedną fajną ciekawostkę z gry i parę rzeczy, które chcę nagrać. Oczywiście też parę przeglądów i tym podobne. A teraz po prostu sobie go jeszcze raz stuningujemy. No więc ja go kupiłem po prostu teraz za cztery tysiące ten, y, pakiet tuningowy, nic z nim nie zmieniałem. Więc oczywiście jak zawsze zaczniemy sobie od zderzaka, no tak, kliknąłem na wnętrzne, a chodziło o zderzak. Dobra, no więc ten pierwszy to jest... Jaki to jest zderzak? To jest taki zderzak z taką karbonową dokładką z przodu. No całkiem ładny, zobaczymy sobie, co tu mamy jeszcze dostępnego. E, widzę, że tu z, y, pomarańczowymi kierunkowskazami, tutaj jakiejś wielkiej, wielkiej różnicy nie ma. Tutaj już widzę, widzę różnicę z tymi światłami, bo tu jest podwójne światło. E, tuż obok tutaj maskownicy i tak dalej. E, widzę ze srebrną dokładką, tutaj widzę jakiś... No i powiem wam, że może być trudno tutaj wybrać jakiś fajny zderzak. Zobaczymy sobie, jak będzie wyglądał. No załóżmy ten. Um, tak, obracamy sobie autkiem. Wiecie co, chyba zostanę, zostanę nawet przy tym oryginalnym, dlatego że widzę, że ten zderzak no tak średnio pasuje mimo wszystko. Tu jest jeszcze jeden taki, o tu są jeszcze nawet dwa, tylko już ze srebrną tą dokładką, taką chromowaną. O wiecie co, chyba zostawię nawet chromowaną. Dlatego, że karbon dawać do takiego ładnego, y, auta z chromowaną maskownicą, y, to jednak nie jest dobry pomysł, tym bardziej, że ma sporo chromowanych części. No więc tak, mamy dostępne tylko, tak, no takie chromowane jest całkiem ładne, nawet nie całkiem, tylko bardzo ładne. No i teraz tylny zderzak, z którym mam zazwyczaj najwięcej problemów. Oczywiście jak chrom, to już chromujemy. Mhm. Zobaczymy, może też mamy coś chromowanego. Nie, nie podobają mi się te rury, te mi się nie podobają zupełnie. No mówiłem, to jest Honda Civic, nowy Hon-, nowa Honda Civic tak właśnie po-, wygląda, nie powinna, a wygląda. No więc zostaniemy sobie przy podwójnej rurze, która wygląda tak, fajnie, fajnie, fajnie się prezentuje, bardzo ładnie wygląda z tyłu. Oczywiście błotników zazwyczaj nie można kupić. O, i nawet nie można kupić osłon, osłon bocznych. No więc teraz felgi. Jedne jeszcze oficjalne felgi nam zostały, takie czarne. Więc na chwilę obecną sobie je po prostu kupimy. A może potem akurat dopasujemy tamte, zależy jak będą pasowały. Lusterko mamy dostępne oryginalne, a jakie mamy nałożone? Nałożone mamy chromowane, no to sobie zostawimy chromowane. I spoilerek mamy dostępny taki. Mm, nie, nie, wolę mniejszy spoiler. Jakoś powiem wam, że tak bardziej się wtapia w tą całą karoserię.
I co z maską? Maskiem, ojejku, nie, nie, nie. Oj, karbonowa maska to też nie lubię karbonowych masek przy takich autach. Zobaczymy, jak wygląda w ogóle z tą karbonową maską. No nie najgorzej, ale nie, to nie jest to. Nie do takich aut karbony. Może zrobię coś z trzysta siedemdziesiąt Z akurat, że będzie miała karbon maskę, ale nie, nie, nie do Chryslera. Okej, kolory. No i tu się zaczyna coś fajnego dziać. Patrzcie, jaki ładny kremowy. O, może taki kremowy właśnie zostawię. <laughs> Yy, tylko wtedy już bym zmienił te felgi, bo jednak widzę, że średnio pasują. Zobaczymy co do... Ojejku, jaki ładny niebieski. No i będzie problem. A czarny? No czarny też ładny. No więc właśnie, czerwony wygląda tak. Nie, nie, do tego auta nie czerwony. Biały, no i właśnie ten srebrny, chociaż ja mam włożony taki ciemniejszy srebrny. <laughs> Możemy się zastanowić nad tym kremowym. Wiecie co, zostawię go jak na razie. Zobaczymy sobie, może jakaś naklejka będzie pasowała. Mm, chociaż też nie sądzę, bo Chrysler to jest auto raczej amerykańskie, ale nie takie wyścigowe, tylko takie bardziej casualowe, takie bardziej no do wożenia się po ulicy. Zobaczymy, jak pasuje ta naklejka. <laughs> Nawet, nawet, nawet pasuje. Dobra, zostawię, zostawię auto w takiej perspektywie. Biała to już co innego. To to już zupełnie nie pasuje, to jest bardziej do miniacza. No i kolejne naklejki też nie są raczej pod e, Chryslera. Patrzę i patrzę i powiem wam, że nie. To nie jest do Chryslera. Co do wnętrza. Co do wnętrza mamy już pewnie jakieś włożone oryginalnie, ale ja bym sobie zainwestował w jakieś może aluminium, mieszane, coś w tym stylu. Yy, zaraz sobie zobaczymy. O, takie będzie ładne. Jeszcze zobaczymy sobie mieszane włókna węglowe. <laughs> No nie, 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 jednak mieszane aluminium. I w takim czerwonym kolorze, moim zresztą ulubionym, takim ciemniejszym. No więc tak, wybraliśmy sobie już rzeczy, które mamy dostępne do kupienia. Nie będę go teraz maksował, tylko jeszcze sobie wejdziemy do kwatery głównej. No i zobaczymy, czy jest coś fajnego do wymyślenia. A jak nie, to zrobimy z niego takiego fajnego klasyka, takiego ładne, no takie bardzo ładne auto, zresztą możecie sobie zobaczyć, jakie to jest piękne auto. No te felgi jednak mi tutaj psują całe wrażenie, według mnie. Ale jest bardzo ładnym autem. Okej, to sobie wejdziemy teraz jeszcze do kwatery głównej. K G, w ogóle taki śmieszny skrót dosyć, ale tak, tak się nazywa kwatera główna. Okej, no więc w warsztacie zapewne mamy jakieś naklejki. Yy, Chrysler jest amerykański raczej, no ale takiej, takiej naklejki nie nałożę. Ta naklejka zapewne pasuje, zaraz sobie zobaczymy. Tak, ta naklejka pasuje w stu procentach, yy, ale jak już mówiłem, nie robię auta rajdowego, tylko auto takie bardziej miejskie. Mm, dobra, co do na przykład motywów wyścigowych, to tu może się zacząć już coś fajnego dziać. Yy, właśnie, no i właśnie chodzi o to, że tego bym nie chciał. Nie chciałbym jakoś zrobić z niego takiego auta rajdowego, tylko bardziej takie auto po prostu do jazdy.
No nie wiem, no wszystkie auta są do jazdy, ale wiecie, o co mi chodzi. Eee, tak, nie pasuje mi do tej maski to. Ta siódemka z boku jest za nudna. Eee, to jest bardziej do tego Raptora eee, torowego. Oj, no i powiem wam, że mam dylemat. Dwa paski od Mustanga też nie. O, nawet ta naklejka z Bety, powiem wam, pasuje. Ale no jak już mówiłem, kurczę, miało być casualowe auto, takie do jazdy po mieście. Dobra, na razie zostawimy sobie go bez naklejek, tylko wybierzemy jakieś ładne felgi. Co ja robię? Osłony. <laughs> Jak wygląda z tymi pierwszymi felgami? Bardzo ładnie wygląda z tymi pierwszymi felgami, ponieważ bardzo ładnie dopasowują się z chromowanymi elementami nadwozia. Ale, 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 zobaczymy sobie jeszcze, jak inne felgi będą się z tym dopasowywały. Na przykład felgi z rantem, które zresztą uwielbiam. Nie te felgi, te też nie, gdzie one są? Jest, są, są. Te felgi z rantem nie są do tego auta, już widzę, że nie. <laughs> Co tu jeszcze mamy dostępnego? Co już zresztą kupiłem. O, może te felgi. Te felgi też nie, też nie. Kurczę, jest kiepsko, jest kiepsko coś znaleźć. Może zostawimy oryginalne jednak. Yy, retro, retro to już na pewno nie, egzotyki nie wstawię. Dobra, wstawię te chromowane felgi oficjalne. Przy czym powiem wam, że tu jest tak, że do niektórych aut nie pasują na przykład żadne felgi. Albo jak pasują, to już takie okropne, że już się je na siłę wkłada. Zobaczymy też, jak będzie wyglądał Chrysler yy, na przykład w wersji dwukolorowej. Czekajcie chwilkę. Obrócę sobie go w taki sposób. No i na przykład weźmiemy sobie górę czarną, a właśnie kremowy spód. Okej, a no tak. B. No i teraz yy, pod... Oho. Mhm. O, jak ładnie to się dopasowuje. To inaczej. Tak. I drugi kolor zrobimy sobie czarny metalik. Taki czarny. Zobaczymy, jak to wygląda. No, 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 to mi się podoba, to fajnie pasuje. Już widzę, że zrobimy z tego auta coś fajnego. Tak więc tak to będzie się mniej więcej prezentowało. Chociaż chwilę, zobaczę jeszcze, jakby z matowym wyglądało. Matowy, matowy wygląda tak. Um... <laughs> Nie, nie, z matowym nie. Z oficjalnym tym szarym, z tym oficjalnym szarym też nie. Dobra, zostawiamy ten mój czarny. To wystarczy cofnąć, ok. No więc teraz <laughs> jednak muszę wrócić do tych felg czarnych, albowiem pasują. Teraz już pasują, teraz już to jakoś wygląda. No i jeszcze, no zresztą to jest luźny tuning. Tuningujemy na luzie, nie przejmujemy się, że coś się stało. O właśnie, jak, jak przyszły, przyszedł kolejny dodatek do Season Passa, to przyszła taka fajna naklejka, ale pasuje tylko do niektórych aut.
<laughs> Zobaczymy sobie, jak wyglądają te yy, rozmycia. O, powiem wam, że to pasuje. To wygląda całkiem fajnie z boku. Zastanowię się, czy to tego nie wziąć, nawet dlatego, że się nie ucina z tyłu na zderzaku. I to już by było coś fajnego. Chociaż nie podoba mi się, jak się mienią te felgi. Ja, ja mam taką psychikę zrytą troszkę, że u mnie wszystko musi być tak cacy, tak na ideał, że aż po prostu to jest niemożliwe. A jednak ja tak muszę, po prostu mam takie swoje widzimisię, że musi być wszystko yy, po prostu idealnie. Zobaczymy, jak z tą siódemką teraz. No, no wiadomo, tak ładnie to pasuje, ale hmm, czy to jest do tego auta? Czy to akurat pasuje do tego auta? No pasuje, pasuje. Zobaczymy jeszcze raz yy, te właśnie tutaj yy, rozmycia, te właśnie tutaj, no nie wiem całkiem to to jest taki jakiś bardziej pnącza, no nie potrafię tego nazwać. Nie, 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 nie. Dobra, jednak zostawię bez naklejek. Powiem wam, że to jest jednak ciężki wybór, żeby zrobić jakieś auto tak, żeby pasowało, żeby było ładne, jednocześnie żeby też nie było zwieśniaczone, no i żeby te wszystkie do niego pasowały dodatki, które sobie do niego na przykład nałożę. Zobaczymy, jak te felgi. Te felgi tak średnio. No i właśnie jesteśmy przy tym punkcie, którego nienawidzę, czyli muszę wybierać jedne felgi spośród sporego wyboru. Jeszcze sobie raz zobaczę te felgi takie... O, a te, a te, a te, a te, a te, a te są bardziej tak torowe też nie, też nie. Złotych to już na pewno nie. Ale te felgi nawet pasują. No, powiem wam, że jednak jak się przyjrzę przy tej czarnej górze, to te felgi tak fajnie wchodzą do środka, tak niby to są felgi do J D M-ów, ale no nikt nie zabroni nam ich wsadzić akurat do amerykańskiego wozu, tym bardziej, że są felgi produkowane na przykład do J D M-ów, a są wsadzane do yy, German Style'ów, tak więc no możemy zrobić to, zresztą to jest tylko gra, więc nie ma tu co się przejmować. Okej, jeszcze raz sobie sprawdzę tą naklejkę boczną, tą siódemeczkę, bo w końcu coś tu musimy dodać. Okej. No i powiem wam, że z tą siódemeczką już będzie wyglądało bardzo ładnie. Chyba to by było na tyle z tego tuningu, bo nic więcej do niego nie dołożymy. Auto wygląda bardzo ładnie. Też schludnie i to pasuje do tego auta, żeby nie zrobić z niego jakiejś wsi, żeby nie zrobić z niego czegoś, czego nie chcielibyśmy uzyskać z żadnego auta. No więc, no, no spójrzcie po prostu, jak to ładnie wygląda, jak się tak jedzie po ulicy. No po prostu to tak do niego pasuje. Tak nadaje mu charakteru takiego sportowego, takiego yy, jednocześnie sportowego, a jednocześnie takiego właśnie casualowego, takiego dowożenia się po mieście, będąc mafiozą na przykład, z takim kapelusikiem, z takim cygarem, wiecie, tutaj, wiecie, no wszystko cacy, że tak powiem. No więc nasz y, Chrysler y, został ukończony, wszystko y, w ładzie, składzie i w pięknie, że tak powiem. Tak więc dzięki za wyświetlenie tego filmiku. Oczywiście, jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Następny luźny tuning będzie dotyczył Nissana trzysta siedemdziesiąt Z, który będzie w wersji yy, wyczynowej. Tak więc zachęcam do obejrzenia.
No i co, jeszcze raz dzięki, pozdrawiam, szerokiej drogi i miłego tuningu swoich aut. Cześć!